Zdecydowana większość kierowców jest już przekonana co do tego, aby przed zimą zmieniać opony letnie na zimowe. Ale ja chciałbym namówić wielu zmotoryzowanych do tego, żeby nie zmieniali tylko opony, ale kompletne koła. Czy zgadza się pan ze mną?
Oczywiście, że zgadzam się z tym, co pan powiedział. Dla wygody kierowcy felgi wraz z oponami powodują to, że kierowca nie musi podjeżdżać do serwisu co sezon, czekać w kolejkach i tak dalej, gdyż ma gotowe koła, wymienia sobie je sam w garażu. Następną rzeczą, jako, o jakiej kierowca powinien pamiętać, no to mm, przede wszystkim wyważenie tych kół. Co dziesięć tysięcy zaleca się sprawdzanie tego wyważenia, bo niekoniecznie ono musi się zmienić. Natomiast jest to o tyle istotne, tak jak grubość i wysokość bieżnika w oponach nowych, zapewniając bezpieczeństwo.
Wśród kierowców panuje taka opinia, że jeśli stosujemy opony zimowe, to tylko z felgami stalowymi, a czy aluminiowych nie można stosować?
Jak najbardziej to jest mylne, bo aluminiowe felgi są dużo lepsze na zimę, jeśli chodzi o trwałość tych felg i korozję. Felga stalowa, wbrew pozorom tego, co się uważa jako stereotyp, jest bardziej narażona na warunki atmosferyczne, gdyż nie ma żadnej warstwy ochronnej lakieru, nie ma żadnych zabezpieczeń przeciwkorozyjnym. Pomimo tego zakładamy najczęściej kołpak na felgę stalową, gdzie chcąc nie chcąc już rysujemy felgę, zapewniając dostęp do powstawania korozji. Felga stalowa najczęściej po zimie jest ruda, czyli zaczyna podchodzić rdzą. Natomiast felgi aluminiowe w większości przypadków przez producentów już są tak skonstruowane, że mają kilka warstw lakierowych ochronnych. Jest to malowanie proszkowe, później nadany kolor konkretnej felgi i na koniec warstwa utwardzająca lakieru, która tak naprawdę ona powoduje to, że felga nadaje się na zimę.
Czy każdy rodzaj alufelgi będzie się nadawał do opony zimowej, do eksploatacji zimą?
No nie każda felga. Na zimę należy bacznie zwrócić uwagę na wykonanie, jeśli chodzi o powłokę lakierową felgi. Nie powinno na zimę się stosować felg chromowanych i polerowanych, gdyż one mają bardzo osłabioną tą warstwę utwardzającą lakierową, a wręcz tylko jedną warstwę lakierową. I wtedy, wiadomo, to jest urządzenie mechaniczne, felga aluminiowa, powoduje to mm, liczne rysy na feldze. I wtedy, kiedy mamy tylko jedną warstwę lakierową, e, najczęściej ta sól jednak zaszkodzi feldze aluminiowej z jedną warstwą lakierową.